Witajcie w kolejnym odcinku. Wracam do prac przy jachcie, naładowany energią. Według zapowiedzi prognoz pogodowych pogoda ma być sztos. Cały tydzień ma być piękna pogoda, ma być słonecznie, ma w ogóle nie padać. I będę laminował. A teraz zabieram Was na górę. Zobaczmy, co tam się dzieje, jak tam to wszystko wyschło. Odsłońmy sobie to wszystko, zobaczmy, co tam się dzieje. Coś tam musiało padać. O, wszędzie woda. Chyba padało dosyć dobrze. Ta specjalna deska będzie mi potrzebna, bo muszę zrobić wzór z niej. Wygląda na to, że ładnie wszystko poprzysychało. Myślę, że i tak wykroję trochę jeszcze tego laminatu na wszelki wypadek. Zobaczymy, co będzie pod tym. No i dzisiejszy odcinek to będzie laminowanie stopy masztu. Wyrzucenie tego drewna, które tutaj było. Zamiast drewna zastosuję aluminiową płytę. Zrobię to za pomocą takiego wypełniacza i wszystko zalaminuję żywicą, matą i będzie to zrobione już na gotowo. Najpierw wytrasuję sobie zakres operacji, które będę robił dzisiaj. A jak to zrobię, to zaraz zobaczycie. Wytrasuję sobie, w którym miejscu będzie szedł laminat nowy, gdzie zrobię z kleju spadki i te wszystkie elementy, żebym mógł mieć później rozrysowany fajnie zakres prac i żebym nie musiał dodatkowo myśleć w trakcie roboty, co zrobiłem, co będę musiał zrobić, a co jeszcze wyjdzie dodatkowo w tym wszystkim.
No wygląda na to, że już przygotowane jest miejsce do żywicowania. Wszystko, cały żelkot jest zdjęty, laminacik, wszystko wyszlifowane w miarę możliwości. Zrobiłem piętnaście centymetrów zakładu, myślę, że wystarczy. No i jaki jest dalszy plan działania? Będę za pomocą takiego wypełniacza i żywicy poliestrowej robił sobie szpachelkę. Tą szpachelką osadzę blachy aluminiowe, bo oczywiście tego drewna, które tutaj było, nie będzie. O, sami wiecie, dlaczego, nie muszę tego tłumaczyć. Zrobię to z aluminium P A jedenaście morskiego, które będzie odporne na korozję morską. Wkleję go na szpachlę zrobioną na bazie żywicy i wypełniacza i później wszystko zażywicuję włóknem szklanym, obłożę matą i powinno być elegancko. Co teraz pozostało mi zrobić? Muszę zrobić wypełniacz. Taki klej szkutniczy na bazie żywicy i Eurocela trzysta dwa H. Dzięki temu zrobię taki kleik, którym umocuję blachę aluminiową. Idę, wezmę sobie teraz ten kawałek drewniany, który tam był w oryginale, i na bazie jego zrobię aluminiowy. I to aluminium za pomocą tego kitu wkleję w laminat. W praktyce wyjdzie pewnie czy wyżej, czy niżej, czy mniej kleju, czy więcej, zobaczymy. Ale myślę, że zrobię troszkę większy ten kawałek aluminium, który tam będę chciał laminować, niż to drewno, no bo akurat mam taką blachę, więc powinno być spoko. Jeżeli by był mniejszy, no to nie byłoby zgodnie z konstrukcją. Może by był mniej wytrzymały. Pewnie nie, bo i tak ta stopa masztu będzie podparta przez pillars. To jest ta deska, która była. Trochę się wygięła. No nic, jak była namoknięta wodą i teraz leżała na słońcu, no to tak się musiało stać, jak się stało.
Dobra, zmierzę teraz metróweczką, ile tam mam powierzchni, jak tą przygotować tą blachę. Pierwszą blaszkę aluminium mam już gotową. Jest na wzór tej drewnianej deseczki. Oczywiście ona jest dosyć gruba, ta deska, nie? Ale to nie w tym problem, bo, bo aluminium będzie cięższe. Będzie przekładkowane wypełniaczem. Dobra, idę rozrabiać sobie spoiwo i wklejam. Dwie blachy pięciomilimetrowe z aluminium P A jedenaście już mam wklejone. Puh. Wyszło spoko. Nawet nie sądziłem, że ten wypełniacz balonowy na bazie kulek szklanych jest taki mega. Dwie blachy na klej i jedna sztabka z balastu, żeby ładnie docisnąć wszystko. No, powiem wam, że jest, że jest spoko. Także myślę, że na dzisiaj to tyle. Niech to wiąże. Parę godzin musi upłynąć, żeby związało. A ja tymczasem idę obmyślać dalsze plany. I jutro Doleję resztę wypełniacza. Ładnie wszystko wypoziomuję i kładę matę i żywicę na górę. I myślę, że podporę masztu jutro będę miał skończoną. Także na dzisiaj to tyle. Do jutra. Witam Was w kolejnym ciepłym dniu. Kurczę, trochę zaspałem, ale <clears throat> idę zobaczyć, jak przedstawia się sytuacja. Wczoraj wylaminowałem i przy pomocy tego bąbelkowego wypełniacza zalałem tą aluminiową płytę. Bardzo jestem ciekawy, jak to wszystko wyschło. Jest ósma rano, a już jest takie ciepło, że aż się nie mogę doczekać dalszego laminowania. A, pogoda sprzyja, fajnie. Dobra, idę na górę. Innego efektu niż ten, który się spodziewałem, nie będzie. Mega ładnie wyschło, także zabieram się dalej. Przygotowuję się do zalania kolejnej warstwy i dalszych prac. Przed ostatecznym zalaniem podpory masztu jeszcze zrobię to, co powinienem zrobić już jakiś czas temu, czyli wypoziomować jacht dokładnie lewo, prawo, przód, tył, żeby przy kolejnych pracach nie było jakichś błędów czy pomyłek. Tutaj akurat to nie jest bardzo istotne, ale jak jest jeszcze chwila czasu, to to właśnie teraz zrobię. Blachy dociąłem. Tutaj są piękne, lśniące. Także idę teraz przymierzyć. Zobaczę, jeżeli wszystko będzie pasowało. Zmierzę sobie pod matę, którą będę musiał przełożyć yy, dodatkowo tę blachę, żeby to wzmocnić wszystko. Docinam maty szklane i żywicuję. Wiecie co, dzisiaj to już po tych rusztowaniach na górę tam to wchodziłem trzydzieści razy chyba. Uff. Ale co się nie robić, żeby nie płacić za czartery.
Dzisiaj sprawdzałem temperaturę w cieniu, to w tej chwili jest dwadzieścia dziewięć stopni w cieniu, bo termometr mam na północnej zacienionej stronie domu. Uff, także w słońcu nie wiem ile jest, ale te blachy nagrzewają się do takiej temperatury, że nie wiem, czy to nie będzie też jakimś problemem przy laminowaniu, ale to się okaże. Dobra, co teraz? Tą powierzchnię, to wszystko przematuję sobie jeszcze dobrze, później odtłuszczę acetonem. Przematuję wszystkie elementy, dlatego że nie wiem ile minęło czasu i czy jeszcze ta żywica jest na tyle reaktywna, żeby można było laminować, ale raczej nie, więc zaczynam to matowić. No i zamierzony cel z tego tygodnia został wykonany. Cała podstawa masztu już jest wylaminowana. Wszystkie blachy, które tutaj zalaminowałem, są z aluminium P A jedenaście, czyli tak, takiego wytrzymałego na sól morską. Płyty aluminiowe skleiłem wypełniaczem na bazie żywicy i kulek szklanych. Bardzo dobrze to związało. Wszystko wylaminowałem żywicą. No i na dzień dzisiejszy to tyle. Jutro zabieram się za okna i za dziób jachtu. Będę musiał to wszystko wylaminować, wzmocnić. Na dziobie muszę wylaminować cały przód pod sztag i pod wciągarkę, pod windę kotwiczną, żeby no się nie urwało. Bo w tej chwili osobiście wydaje mi się, że to będzie trochę za liche pod to, co będę chciał tam zrobić. Także na dzień dzisiejszy to tyle. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pozdro.